Nowe puzzle Exit trzysta sześćdziesiąt osiem elementów. Układasz szybciej, rozwiązujesz zagadki dłużej. Idealne puzzle dla miłośników puzli. W puzzlach Exit tajemniczy motyw obrazka pozwoli ci zanurzyć się w świat zagadek. Tylko kiedy rozwiążesz wszystkie zagadki, znajdziesz wyjście. Nie ma innej drogi. Jest jednak sporo zawiłych zadań przed tobą. Bądź sprytny i przebiegły. Jeżeli potrzebujesz pomocy, możesz znaleźć wskazówki w internecie. Uda ci się rozwiązać wszystkie zagadki i znaleźć wyjście? Układaj szybciej i rozwiązuj zagadki dłużej. Puzzle Exit od Ravensburger.